Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku zagrałem jeden versus jeden z Kokohowym. Zobaczcie, jak to wyglądało.
No cześć, siemaneczko widzowie, ja jestem Kokohovy i dzisiaj ze mną jest Barteku. Widzowie, jest... Ja mam wytłumaczenie, w formie nie jestem.
Ja też nie. Jest.
Dobra Barteku, tutaj miałeś ci live'a z Minecrafta.
Oglądam.
Trzeba tutaj robić dreama.
Jaki dream, lepszy czas od ciebie, bo już minutę zmarnowałeś, jak coś. Dobra, lecisz dalej, lecisz dalej.
Nareszcie!
Leci. Wyrzuć wodę, Zeku. Bo to nie możesz mieć przecież. Ej, checkpoint! Łóżko. Dobra. Leci. Leci kokos. Kokos leci. Ej no, hale, powinieneś umrzeć.
Jak stąd wyjść? A, dobra.
Teraz musisz umrzeć. Przykro mi. Aha, dobra. Tak też można.
Łatwo. Muszę to na spokojnie.
Leci, leci, leci. Teraz nie o to chodziło. Miałeś się odbić.
Co dalej?
Miałeś się odbić od tego łóżka.
Aha, dobra, to... A dobrze mi poszło nawet na początku.
My...
O cholera.
<laughs> No, musisz teraz przejść.
Dobra.
Musisz... Dobra, ja cię tam tepnę. Okej?
To się... Dobra, to wytniemy akurat.
Tak, to się wytnie.
Ej, poczekaj!
Masz.
Co ja zrobię?
<laughs> Dobra, masz. No, no nie ruszaj się. O, musisz się od tego łóżka odbić żółtego.
Aha, aha, dobra. I po to są te bloki.
I teraz buduj, i teraz się buduj. Fomi twarz. Ale nie używaj tych bloków już, jak coś. No i lecisz dalej. Leci.
Aha, dobra.
Lecisz. Uf.
Co tu jest?
Musisz strzelić we wszystkie.
Ale tutaj nie ma strzału. Tutaj nie ma łuku.
Nie mój problem. To biegnij dalej. <laughs> Ej, no tam mieć tarczę. No, ale dobra. <laughs> Spadłeś. Dobra, czekaj.
Moim utrudnieniem jest...
Dobra, lecisz jeszcze raz.
Tam?
No, dawaj. Ej, nie tam, tu. W tą stronę. W stronę szkieletu.
A, tam.
Ale tarczę weź. I teraz musisz przejść na tą platformę z bloku.
Patrzcie widzowie na to.
Co?
Tak!
Brawo!
Okej, widzowie, Barteku leci niczym power jumper.
<laughs> Ej! Co tu się st- Jeszcze raz!
Barteku.
Dobra widzowie, yy, pierwsza próba moja.
Leci power jumper.
O kurwa, rzeczywiście!
Leci, leci, leci.
Nie no, ja nie zauważyłem tych bloków, które sam postawiłem.
A ile tu wiader leży?
No, co ja robię?
Wiader.
S, E, G, Z.
Ej, wiesz, ej. Barteku, tu leży tyle wiader, a waderek w wielkim szoku.
Ej, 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 jak coś, to my gramy o tysiąc złotych, zapomniałem ci powiedzieć.
O co?
O tysiąc złotych.
O Miki, idą.
O nie, czekaj, to jest za dużo mobów.
Dobra.
Stop czas. Czekaj.
Co jest? Co?
Difficulty. Y.
Chłopie, jak to... Dzień lub. Ale weź tam nie ma tych, tych... Weź tam nie będzie tych szkieletów tam.
No właśnie muszę pójść zrespić. To się wytnie. Dobra widzowie, lecimy, lecimy, lecimy.
Leci sobie.
Minecraft, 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 Minecraft speedrun. Minecraft o tysiąc złotych. Widzowie, pamiętajcie, o tysiąc złotych gramy.
Lecisz.
Jak ja, wy, jak ja wygram, to kokohovy mi płaci tysiąc złotych, pamiętajcie widzowie.
Dawaj. Ale ja zbieram na premkę.
Ale i tak płacisz tysiąc złotych.
No to Snopek ci zapłaci.
Okej.
Hello, darkness, my old friend.
Dobra.
Właśnie z tym kokosem.
Za... No nie, no chu... Yy, tak. Nie, no to jest po prostu... Ale ja mam dopiero minutę. Minutę szesnaście ja dopiero mam.
No właśnie.
Nie, no to jest jakiś żart totalny, naprawdę.
Dasz radę. Ja już czekam na końcu za tobą.
Tak, właśnie. Renderuj tam czanki, żeby szkielety nie poznikały.
Co?
No nie, no, no czemu tego się nie da zrobić? Co ja żebym wymyślił? Ja nie wiem.
Mm, Barteku, ale ty to wymyśliłeś, Korwinie.
No właśnie to jest najgorsze.
No, od łóżka łatwo się wybić, moim zdaniem. Dawaj.
Czaczki pieczone.
No dawaj.
Mam dwa serca, pomocy. Nie no, jak ja już, jak ja już przegrałem, mam dwie minuty, a jeszcze parkura nie przeszedłem.
Spokojnie.
Dobra, jest w końcu, po pięciu latach biję milion.
Barteku, dawaj Godbridge'a rób.
Nie.
Widzowie, Barteku robi Godbridge'a. Patrzcie, to jest dla...
Nigdy.
To jest dla was. Dobra, leci, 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 lecisz. Janowski.
Kokohovy game. <laughs> O nie, parkura muszę znowu przechodzić.
Barteku.
Jak ja nienawidzę tej gry.
Co ty zrobiłeś?
Naprawdę.
Nie wierzę w ciebie.
Dobra, lecę.
A co?
Ej, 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 może będę miał lepszy czas od ciebie.
Czego znowu tak jest?
Jest taka szansa. Yy, dobra, tu nic nie ma.
Może znowu?
Bierzemy...
Może znowu tak samo wpadniesz? A szkieletów nie ma!
Okej. I to już koniec tego filmu. W następnym zobaczycie naszą walkę w trybie P V P jeden osiemnaście oraz w trybie Bed Wars. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie suba, lajka i napiszcie jakiś miły komentarz. Ogólnie to tutaj odcinki będą rzadko yy, i mam nadzieję, że będą mi się udawały lepiej, bo ten nie jest idealny. Yy, mógłby być lepszy. No więc po prostu nauczę się lepiej yy, montować i filmy będą trochę rzadziej, ale będę się starał, żeby kozak wyglądały. Więc wydaje mi się, że yy, druga część odcinka z Kokochą będzie, nie wiem, za jakiś tydzień, za, no za około siedem dni. I to było na tyle, bo nie chcę wam marnować czasu. Elo.
My heart's been so wrong to sleep. You make me sleep like a young child in warm milk. You held me tight when I pushed you away. You turned my sorrow into silk.